Witejcie wszyscy. Bardzo sie ciesza, że zaś sie widzymy. Jako widzicie, tu w takich piyknych ôkolicznościach przyrody, no bo wiycie, sōm te wakacje, sōm te urlopy. Jŏ tyż skuli tego siedza w takim fajnym miejscu, ptŏki śpiywajōm, no i tak se tu siedza i myśla, co tyż wōm tu, roztōmili, dziśki mōm pedzieć. I żech wymyśliła, że wōm dziśki ôpowiym trocha ô tym, co to idzie zrobić, coby tyn nasz mōzg trocha lepij działoł. No i tyż skuli tego, że sōm te wakacje, bydzie takŏ zabawa. Ale po kolei. Tōż wiycie, żeby nam ciało dobrze działało, to trza ćwiczyć, niy? No i tako samo je z tym mōzgiym, że żeby ôn do porzōndku działoł, to tyż trza ćwiczyć. A jako sie ćwiczy mōzg? No tōż wiycie, na pewno mi bydziecie gŏdać, trza myśleć. No i to możno i prŏwda je. Ale roztōmili, niy ô to sie rozchodzi, coby ino wiyncyj myśleć, ino tyż ô to, coby tak kapka inakszyj myśleć. Tak by my pedzieli, tak niyszablonowo myśleć. Bo to je fest dobre do naszego mōzgu. I tyż te roztōmajte naukowce to tyż zbadali, niy? Że jako my tak myślymy tak trocha inakszyj, tak niyszablonowo, no to fest pōmŏgŏ. Bo tak, bo nōm te kōmōrki nerwowe tam sie lepij działajōm, lepij sie miyndzy sobōm kōmunikujōm, lepsze sōm te połōnczynia miyndzy nimi i tyż sie tam wiyncyj tych, choby my pedzieli, tych szarych kōmōrek robi. No i to je tyż take coś, co dŏwŏ fest wiela do naszego mōzgu, do normalnego naszego na co dziyń, na beztydziyń funkcjōnowaniŏ. Ale tyż, jak fto mŏ terapija na przykłŏd, to tyż jako mŏ coś takigo, kaj zacznie tak kapka inakszyj myśleć, tak trocha coś takigo bydzie, co bydzie takim czymś nowym do niego, to to tyż fest we takij terapiji pōmŏgŏ. I jŏ wōm tu niy byda tam gŏdała, jakie to tam ponazywali, to tam roztōmajcie te naukowcy takimi dugimi słowami, to jŏ tam już niy byda tam gŏdała ô tym, ino wōm chca pedzieć, co my bydziymy terŏzki robić, żeby my tyn mōzg poćwiczyli trocha. A to bydzie take, take wyzwanie. Te wyzwanie, wiycie, niy, na tym TikToku i na tych roztōmajtych, to tam sōm roztōmajte wyzwania i to tyż bydzie wyzwanie do wŏs, roztōmili.
Ô co sie rozchodzi? Na pewno wiycie, że sōm take słowa we roztōmajtych jynzykach, kere wyglōndajōm tak samo abo podobnie, ale ône co inszego znaczōm, niy? Na przikłŏd je jakeś słowo we polskim, ôno je podobne w angielskim, ale co inszego znaczy. No i my tyż bydymy szukali słōw, ale tak troszka inakszyj, bo my bydymy szukać takich słōw, roztōmili, ze ślōnskij gŏdki, kere jak sie je wypowie, jak sie gŏdŏ, to ône tak trocha brzmiōm, coby to mōg być jynzyk angielski. No jŏ wōm dōm taki przikłŏd. Na przikłŏd takim słowem je today. Today po angielsku, niy, to je dziśki. No a to i day, niy? Abo jeszcze lepij po ślōnsku someday. Abo możno słowo tukej, niy? Ślōnskie słowo tukej. Jako to rozdzielicie, to wōm wychodzi two, czyli dwa, no i kej, czyli litera K. I wiycie, takich słōw je pora we tym angielskim. Jŏ myślã, że ich wiela je. I rozchodzi sie ô to, cobyście je se, roztōmili, znŏdli. I jŏ myślã, że zrobimy tak, że jak ino take słowo znojdziecie, to szybko biercie i wpisujcie je tam we kōmyntŏrz pod tym filmikiym i zobŏczymy, wiela tyż takich słōw poradzymy razym znojś. I to je take, wiycie, take trocha do szpasu, niy? Trocha, coby sie pośmioć, coby se trocha tam pomyśleć, tak blank inakszyj, niy? Niy tak jak normalnie myślymy, ino trza tak kapka inakszyj myśleć, coby take słowa znojś. No tōż take do wŏs mōm wyzwanie i jako chcecie, to tam, wiycie, mogecie tam ta łapka dać do gōry, mogecie dać tyn kōmyntŏrz, ale nojważniyjszŏ rzecz to, żebyście, jak znojdziecie take słowo, to do tego kōmyntarza pod filmik wpisać i zobŏczymy, wiela nōm tego wyjdzie. Tōż myślã, że dziśki tela, zaś bydzie potym filmik, to zaś bydzie zaś nowe wyzwanie, a terŏzki dziynkujã wōm, no i do zobŏczynia zaś. Pyrsk!